Na skraju Krakowa, nieopodal opactwa w Tyńcu, znajduje się malownicze uroczysko Wielkanoc, a pośrodku niego wzgórze o tej samej nazwie. Ten wysoki na 260 metrów wierzchołek swoją nazwę wziął od tego, że gdy staniemy na środku wsi, na skrzyżowaniu ulic Benedyktyńskiej, Bolesława Śmiałego i Obrony Tyńca, to w okresie Wielkanocy słońce wschodzi dokładnie nad tym wzgórzem. Mając więcej czasu, możemy udać się na wycieczkę spod opactwa zielonym szlakiem. Jeśli mamy go trochę mniej, szczęścia w zaparkowaniu samochodu możemy szukać na ulicy Zagórze. Tam również natrafimy na wspomniany wcześniej zielony szlak i dostaniemy się na szczyt. My idziemy od strony ulicy Zagórze. Przechodzimy przez stary kamieniołom i dosłownie po paru minutach jesteśmy na szczycie. Z góry widok rozpościera się głównie na południe, na lasy tynieckie. Samo wzgórze jest zielone, ale jest na nim niewielka polana, na której można sobie odpocząć. Przez wzgórze przechodzi wspomniany wcześniej szlak. Jest to około 10-kilometrowa pętla przechodząca przez wzgórza tynieckie, ale o tym opowiemy następnym razem, gdy się tam wybierzemy.